W kolejnym odcinku, bardzo długo wyczekiwanym, bo pisaliście mi wszędzie, żebym po prostu wrócił do nagrywania, żebym tą serię ukończył już do końca, dokończył ją po prostu. No i wracam. I to jest kariera Damiana Mleczka Bayern Leverkusen. I w dzisiejszym odcinku rozegramy mecz sobie Pucharu Niemiec drugiej rundy, mecz z Hoffenheimem. No i oczywiście, żeby przyspieszyć tą karierę, bo jak wiecie, już jest czerwiec, a za niedługo FIFA dwadzieścia już umrze. I tak naprawdę już nagrywanie z FIFA dwadzieścia no nie będzie mi sprawiało takiej przyjemności, a mam jeszcze kilka serii, które bardzo ciekawe będą się zapowiadały na te wakacje, także tutaj trzeba przede wszystkim aż dobić do grudnia, gdzie w następnym odcinku rozegramy sobie mecz z Bayernem. No i po, to będzie tyle, jeżeli chodzi o plany na dzisiejszy odcinek. Ja już tutaj składzik mam oczywiście również przygotowany, bo wyjdziemy sobie tutaj pierwszym składem. No i co? Ja Was również chciałbym na początku jeszcze zaprosić na dzisiejszego streama, bo najprawdopodobniej ten film opublikuję dzisiaj. No a stream będzie gdzieś tak w godzinach e, popołudniowych, czyli tak od godziny trzeciej, czwartej, może piątej będzie stream, e, do godziny siódmej, szóstej. Zobaczymy, jak to będzie, czy w ogóle dzisiaj będzie stream, ale myślę, że raczej będzie, bo jak zapowiadano, to już pewnie już jest. Także to by było na tyle. Zaraz widzimy się na boisku. Boisku Bayernu Leverkusen, przed nami oczywiście mecz z Hoffenheim.
Witamy Państwa. Za chwilę rozpoczniemy transmisję ze stadionu Bay Arena w Leverkusen.
Jest i pan Dariusz Szpakowski.
Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski.
Oczywiście piszcie też w komentarzach, czy za głośno słychać komentatora, czy powinienem go trochę ściszyć, czy wam odpowiada i czy również mnie dobrze słychać, bo jak wiecie, mam nowy mikrofon i myślę, że jakość dźwięku powinna być lepsza, bo bynajmniej tak jak mi to pokazuje na podglądzie w O B S-ie, to jest całkiem ok.
Razem ze mną spotkanie komentować będzie dla Państwa Jacek Laskowski. Już tylko sekundy dzielą nas od kolejnych emocji w rozgrywkach Pucharu Niemiec. Bayer Leverkusen zagra z Hoffenheim. Spotkanie pucharowe jest dobre podanie na obrony.
A teraz Volland. Volland, ajajaj, szkoda, że tutaj stracił futbolówkę, bo mogło być już ciekawie pod bramką bramkarza Hoffenheim, o ile się nie mylę, tam jest Baumann.
Boisko trzeba spróbować inaczej. Oto skład, w jakim na murawę wybiegnie Bayer Leverkusen.
No widzicie, trochę też w fifkę za dużo nie grywam.
Zespół zagra wobec wariancie systemu cztery pięć jeden. Ani w ofensywie, ani nawet dwójka pomocników oprócz realizacji zadań w środku pola wspiera jednego napastnika w ofensywie
Jedynie co gram, to momentami sobie tak e, po prostu dla chilloutu e, jakieś tam szybkie meczyki. E, no i teraz ładnie Demirbay, dobre podanie do Volanda. Volland jeszcze tutaj wystawia do Aranguiza, ale to uderzenie zablokowane. No i niestety zawodnicy Hoffenheim są przy piłce. Czyżby była zaraz piłka do Kramaricza?
Niedobranie rywalom spokoju zmusili ich do błędu.
Jest, ale tutaj bez problemu Da Costa przyjmuje tę piłkę.
Łatwa strata.
Teraz Herman. Herman dobrze, Aranguiz, Volland. Volland może tutaj pokusi się o jakieś uderzenie z pola karnego. Volland, jest uderzenie i jest piękna bramka Volanda, co tu się stało? Jak to zmieścił od słupka w ogóle? Ja myślałem, że to Baumann obronił, bo że ta piłka poszła po prostu daleko w aut, ale co to było po prostu? Jakie piękne, mierzone uderzenie Volanda, Kevin Volland i taka piękna bramka, także zdecydowanie jedna z ładniejszych bramek, jak i nie najładniejsza w Pucharze Niemiec strzelona przez Bayern Leverkusen.
Także zobaczymy, jak dalej się mecz potoczy, ale póki co naprawdę meczyk zapowiada się bardzo ciekawie, bo jak jeden do zera już w siódmej minucie strzelił bramkę Volland, no to, to już tylko utrzymać ten wynik albo próbować go podwyższyć ewentualnie. No i teraz mamy tutaj kontrę, Rapi, dobrze da Costa, Tach, dobrze teraz Demirbay, jeszcze Volland, Volland czeka, aż Bailey mu się pokaże, ale no zablokowane to podanie prostopadłe przez obrońcę, który stanął niczym słup przed Vollandem i niestety on się w ten słup nadział.
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Szybko stracił. Geiger. Atakują tuż mocnej linii.
No i stracił futbolówkę, ale teraz dobrze Wendel, Wendel, Demirbay.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnik.
Aj, to podanie takie bardzo, bardzo słabe.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę.
Jakby dzisiaj siadania Demirbay nie jadł.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Dobrze, jeszcze Demirbay, teraz dobrze Volland. Czemu wycofał tę piłkę, ale trzeba iść do przodu. Teraz dobrze, Volland, puszcz...
Havertz. Prostopadłe podanie próbuje przejąć.
teraz Volland, przepraszam, tam był Kai Havertz, Volland i z drugą bramką w dzisiejszym spotkaniu.
To było pewny strzał! I piłka w siatce.
piętnasta minuta, dwudziesta piąta sekunda i Kevin Volland strzela oczywiście drugą bramkę w dzisiejszym spotkaniu.
Znakomicie uwolnił się spod opresji obrońców i bezbłędnie wykorzystał okazję.
Myślę, że chyba może się nawet pokusić o hat-tricka w dzisiejszym spotkaniu.
Teraz to już bezpieczny wynik.
Bez problemu, jeżeli dostanie jakąś dobrą, szybką piłkę, taką na wyjście zza plecy obrońców, to myślę, że bez problemu będzie tutaj te trzy bramki na jego koncie będą.
Robi się niebezpiecznie.
A póki co tutaj ładnie piłkarze Hoffenheim, ale dobrze, nasza obrona czujna.
Dobrze teraz odczytał intencje i przejął piłkę.
Teraz Demirbay znowu przy piłce. Zobaczymy, co pokaże Niemiec. Dobre podanie do Vollanda, ten do Havertza. Młody Niemiec już tutaj chciał ładnie puścić Vollanda, ale no niestety nie w tym momencie.
I piłkę przejmują rywale.
A teraz jeszcze sąsiad oczywiście musi wiercić, wiedząc o tym, że oczywiście nagrywam i musi mi przeszkadzać, bo przecież wiercenie o tej porze to jest oczywiście najlepszy moment na wiercenie.
No, kto przejmie tę piłkę? Teraz na pewno! Za bardzo podszedł pod ten strzał i to bramką.
Także jeżeli to słyszycie, to bardzo przepraszam, ale nic na to poradzić nie mogę. Sąsiad jest po prostu tragiczny. <sighs> Dobra, Demirbay, Demirbay oczywiście do Hermana, Herman dobrze do Da Coszty, Costa, Da Costa teraz ładnie tutaj podanie do Hermana, Herman sobie wypuszcza tę futbolówkę Niemiec, niestety on nie ma za dużo kondycji, więc może trochę go oszczędzajmy, żeby tutaj się za bardzo nie zmęczył.
Demirbay. Da Costa. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Przesuwa się w stronę bramki.
Wystawienie piłki do Havertza, Havertz finezyjnie, ale za lekko i bez problemu łapie tę piłkę Baumann.
Bramkarz świetnie chwyta.
No i teraz obrona Hoffenheim musi rozpocząć tutaj jakoś kontratak, żeby nam tutaj zagrozić, ale póki co takimi podaniami do Rupiego raczej nic z tego nie wyjdzie.
Podanie na skrzydło. Będzie teraz wyrzut z autu.
Herman, Demirbay, Havertz, ładnie tutaj podanie do Aranguiza, ten do Vollanda, Volland, teraz znowu do Kyla Havertza i Havertz, Havertz przedziera się, uderza, ale broni Baumann i nie wiem, czy nie będzie rzut karny, gdyż ponieważ obrońca Hoffenheim nas faulował.
Teraz Aranguiz. Faul. Karny. No to mogła być sędzia nie To już dla mnie wielka zagadka.
I oczywiście mamy rzut karny, niestety ja mam tak zbagowanego pada, że czasami te karne latają sobie w tej i we w te, że nie mogę sobie ze spokojem, widzicie, ustawić na narożniku, żeby sobie piłka była.
Nie wiem, czy można mówić o wielkim szczęściu, czy wielkim niedopatrzeniu.
Yy, kto by tu mógł to strzelać? Yy, myślę, że no dobra. O nie!
Aut, z automatu mi strzelił Kai Havertz. Chciałem zmienić sobie zawodnika strzelającego, mi z automatu strzelił. No dobra. To było tragiczne rozwiązanie tego rzutu karnego, przyznam wam trochę. Chciałem, żeby tutaj Volland sobie strzelił i miał hat-tricka, a tu takie coś się dzieje. No, no trudno, no co ja mogę poradzić. Niestety takie rzeczy się dzieją, jak się ma lekko zbugowanego pada pod względem rzutów wolnych i rzutów karnych w tej Fifie. A, Bailey, Bailey, ładnie teraz indywidualnie Jamajczyk, Bailey finezyjnie, ale oczywiście bronią to obrońcy Hoffenheim, bo po co mają wpuścić trzecią bramkę w dzisiejszym spotkaniu? No, pomimo że jest trzydziesta druga minuta i chcą dowieść chociaż tę dwubramkową stratę do końca tej części spotkania, jeżeli chodzi o połowę, bo potem oczywiście druga część spotkania, no i tam myślę, że raczej mogą powalczyć chociaż o honorową bramkę albo o remis. Jeżeli dalej ja tak będę atakował, to pewne jest, że przegrają, a jeżeli trochę zwolnimy tempo, to możliwe jest odrobienie straty. Ale teraz e, dobra przerzutka na lewą część boiska, no i teraz skrzydłowy Hoffenheim wrzuca tę piłkę, jest tutaj Kramaric, on jest bardzo niebezpieczny w polu karnym, na niego trzeba najbardziej uważać. Teraz jeszcze Kai Havertz, Havertz, Volland, e, Volland ładnie teraz do Kyla Havertza, Havertz ma dużo miejsca, teraz może się odpłacić za ten rzut karny, Kai Havertz, Havertz, jest gol! A więc trzy do zera w trzydziestej siódmej minucie Kai Havertz. No i tutaj widzę, że znowu jakieś bugi się dzieją, no to oczywiście nic nie mogę poradzić. Ruszył mi się kabelek, ale to, to, to mniejsza. Yy, Także mamy trzy do zera, więc nie ma tragedii, nie ma tragedii.
Z tak małej odległości niby wystarczy przyłożyć nogę, ale najpierw trzeba się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
Ale może być lepiej, może być lepiej, jeżeli chodzi o ten mecz.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
Zdecydowanie może być lepiej. Myślę, że tutaj tak z pięć bramek powinniśmy strzelić lekko, jeżeli tak dalej nasze akcje będą wyglądały, że Hoffenheim nie będzie wiedziało, co się dzieje.
No ale takimi podaniami to się akcji nie
Arangis, dobrze do Vollanda, Volland, tutaj ładnie jeszcze znowu do Kyla Havertza, Havertz ładnie teraz puścił no look pasem Vollanda, no i Volland z hat-trickiem, a więc mamy cztery zero, czterdziesta minuta spotkania.
Havertz. Dojdzie chyba do tego frontowego. Chwil ogląda się mecze.
Kevin Volland zdobywa hat-tricka, drodzy Państwo.
Fantastycznie się dzisiaj spisuje.
Także bardzo, bardzo ciekawie.
Strzela jak natchniony. Gol za golem. To już jego trzeci, a to oznacza, że na pewno wróci z piłką meczową.
Tak jak mówi Dariusz Szpakowski, to już trzeci gol Kevina Vollanda.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Także to już naprawdę, to spotkanie jest naprawdę, naprawdę na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o zawodników Bayernu Leverkusen. Też zdecydowanie miażdżą oni e, grajków Hoffenheimu. No jak widzimy tutaj tylko Kramaric się jak najbardziej wyróżnia, momentami Baumann, ale no to jak dzisiaj prezentuje swoją formę bramkarską, to jest po prostu śmieszne. Tak nie można bronić, że wpuszcza cztery bramki i to trzy takie po prostu, takie no, że mógłby, mógłby tutaj się postarać o obronę.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? Mocno, nisko do środka. No, nie udało mu się to dośrodkowanie. No, mogą teraz skarżyć rywali.
No ale cóż, Volland ładnie teraz no look pasem do Kevina, do Kyla Havertza. Ja chciałem mówić Kevina Vollanda, bo oczywiście mi oni mi się mylą momentami, bo są praktycznie na tych samych pozycjach, bo mój Volland ustawiłem mu, żeby bardziej się cofał, żeby nie był taką typową szpicą na napadzie, tylko bardziej się cofał jako taki S N. Więc no, Kyle Havertz, Havertz, no przedobrzył, przedobrzył, ale jeszcze Demirbay, teraz piłka do Aranguiza, no ale niestety sędzia postanowił zakończyć tą część spotkania. No i nie było oddania strzału ze strony e, Chilijczyka. No i mamy cztery do zera. Po czterdziestu pięciu minutach zdecydowanego miażdżenia zawodników Hoffenheim.
Jednostronnego widowiska.
Myślę, że ze spokojem ten wynik się utrzyma do końca. Raczej tutaj nic więcej się nie zmieni. Ewentualnie możemy podwyższyć jeszcze o gola albo dwa. Ale tak to tutaj raczej zdecydowanie my wygramy ten mecz i raczej pojawimy się w trzeciej rundzie Pucharu Niemiec. Nie ma szans na to, żeby nas wywalił Hoffenheim z tego pucharu w tej rundzie, gdyż ponieważ że dostaje cztery do zera i nawet nie, nie są w stanie podejść pod naszą bramkę, a jeżeli nawet podejdą, to bardzo szybko są wyjaśniani przez nas, naszych obrońców. Więc to jest naprawdę bardzo dobrze. Kyle Havertz oczywiście znowu przedobrzył, wierząc w swoje nadzwyczajne umiejętności dryblerskie. No i niestety tę piłkę stracił. Następny mecz mamy oczywiście z Borussią Mönchengladbach, czyli też bardzo trudny mecz ligowy. No i mamy bramkę honorową dla Hoffenheim. Zagadałem się i nie zauważyłem, że oczywiście Bittencourt zdobyła nam bramkę. No i niestety jest cztery jeden. Szkoda, że nie do zera. Fajnie, fajnie by to wyglądało, ale Kramaric doznał kontuzji, więc to już jest zdecydowanie duża przewaga. Raczej to już jest koniec Hoffenheim. Wątpię, żeby teraz w jakimś stopniu próbowali tutaj nadrobić tą stratę, ale dalej widzę, Kramaric grała pomimo tej kontuzji. Teraz skrzydłowy drużyny przeciwnej wrzuca na przedpole czternastego metra, ale zdecydowanie tutaj spokojnie nasza obrona.
Zaraz będzie zmiana.
Hradecki, Upamecano, Upamecano dobrze do Aranguiza, Aranguiz, Volland, Volland dobrze do Kyla Havertza, Havertz jeszcze tutaj ładnie do Volanda zagrana ta piłka, ale Vogt bez problemu e, tutaj blokuje to wszystko i teraz e, nasza obrona musi tutaj działać.
Belfodil.
Belfodil ładnie tutaj do Kaderabka, Kaderabek wrzutka w pole karne, dobrze Hradecki, ależ już potem dobitka na pustą i cztery do dwóch. Więc jeszcze może się tu dużo stać. Jest sześćdziesiąta minuta, bardzo to nieciekawie wygląda. Mieliśmy cztery do zera, już mamy cztery do dwóch, dwie bramki przewagi. No, żebyśmy tutaj zaraz się nie obudzili z ręką w nocniku, że zaraz tutaj będzie cztery do czterech.
No to już wtedy to spotkanie naprawdę będzie bardzo ciekawe, jak już nie jest teraz, że piłkarze Hoffenheim cały czas próbują e, schodzić e, tutaj skrzydłowymi i wrzucać na przedpole piętnastego, czternastego oraz jedenastego metra i nam tutaj zagrażać.
Czy ktoś zdoła strzelić? Poland. To zdecydowanie nie jest znacznie więcej.
Ale tak jak my gramy w ataku, to powinniśmy tutaj wykorzystać i dobić jeszcze rywala tą piątą bramką.
Szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmianę.
Wtedy zdecydowanie by odpuścili. A tak to jeszcze są w stanie, bo poczuli krew, skoro jest wynik cztery do dwóch.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać. Zespół traci piłkę.
Jeszcze są w stanie to odrobić. Dlatego teraz bardzo wysoko grają obroną.
Demirbay.
Zdecydowali się na bardzo wysokie ustawienie obrońców.
Havertz.
Dlatego teraz możemy ich łatwo okiwać.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Tak jak teraz właśnie to robi yy, Volland. Volland zejście teraz na finezję. Volland, ale bez problemu Baumann.
Dobra, bo bramkarza nie był
No szkoda, że nie ruszył się bardziej w lewo. Wtedy najprawdopodobniej Volland cieszyłby się już z czwartego trafienia w dzisiejszym spotkaniu.
Paweł Kaderabek.
A tak to cały czas cztery do dwóch i myślę tutaj, żeby nie przeprowadzić jakichś zmian, gdyż ponieważ że podmęczony jest nasz Havertz z Demirbajem i ich trzeba przede wszystkim zmienić, co jak najbardziej również dotyczy się Hermana i w jego miejsce zdecydowanie Entep, w środku pola zdecydowanie Amiri za Havertza, no i oczywiście Renato Sanchez, jeżeli chodzi o Demirbaya.
Gajfer.
No i to by były te zmiany i dzięki temu spowoduje to to, że nasz zespół teraz wróci do gry, bardziej taki orzeźwiony.
Kramaric.
Teraz Tah pomylił się i Kramaric, Hradecki na raty, ale dobrze.
Jest szansa na groźną akcję. Hradecki broni, ale jeszcze gramy.
Jeszcze mamy piłkę, nie zdobyli nam bramki drużyny, drużyna przeciwna.
Przed nami ostatnich dwadzieścia minut tego spotkania.
Także dobrze, teraz ładnie tutaj idzie kontra, chociaż znowu Vogt, ten czołg Hoffenheimu nas zablokował, ale jest Volland, Volland, Volland indywidualnie, Volland po nogach, ale dalej broni, broni Baumann.
Demirbay. Pięknie go dostrzegł. Holland. O, jest sytuacja na strzał. Uderzyła bramkarza. Piłka
Szkoda, bo tu znowu mogła być sytuacja, gdzie Volland by się cieszył, tak jak mówię, już z czwartej bramki.
Staffeli. Ależ musi żałować, że to nie wpadło. To była świetna okazja.
A tak widzimy właśnie, że znowu Baumann teraz się nagle przebudził.
Może się tego nie powtórzyć.
I to nie wygląda za ciekawie. I teraz Da Costa musi tutaj interweniować na tym skrzydle, bo znowu będzie wrzutka na jedenasty metr i to już będzie po sprawie.
Trochę się zbliżył do pola karnego. Przydała się wrzutka, ale niecelne.
I właśnie tak się dzieje.
Za krótkie to dośrodkowanie.
Bo te wrzutki są zabójcze, jeżeli chodzi o piłkarzy Hoffenheimu.
Daleko wyciągają. Havertz.
Bardzo mają wyćwiczony ten fragment gry.
Bailey. Mogą teraz zgarbić rywala.
Bailey, dobrze, teraz do Havertza. Havertz musi indywidualnie, Havertz, on jest silniejszy, silniejszy, przepchnie tam rywala, ale dobrze, Baumann broni.
Wciąż się przesuwają do przodu. Havertz. Co za obrona.
Szkoda, że Havertz tego nie zmieścił, no ale koniec, koniec jego gry w dzisiejszym spotkaniu.
Najwyższej klasy parada. Piłka dośrodkowana Nieudana ta interwencja obrony.
Volland, no nie do końca, jeszcze tutaj Entep czy Bailey, ale Ta przewrotka, no tak Bailey, ale ta przewrotka to po prostu pozostawia wiele do życzenia.
Zagrożenie. Oj,
Miejmy nadzieję, że wpuszczenie Ntepa, Renato Sancheza i Amiriego zmieni nam trochę obraz meczu, że może tutaj ze spokojem obronimy ten wynik cztery do dwóch albo go nawet podwyższymy, bo póki co cały czas przedziera się Hoffenheim przez naszą obronę, bo już nasza obrona jest bardzo wymęczona tą grą, bardziej tak e, wystawioną na przedpole szesnastego metra i muszą co chwilę biegać. E, no i to właśnie powoduje, że nasi obrońcy już ledwo dyszą, zwłaszcza Jonathan Tah, Wendel, który tutaj dużo pracuje na skrzydle. No i również cierpi na tym Upamecano, który musi tutaj łatać dziury, gdzie Tah bardziej gra takiego jeszcze bardziej wysuniętego środkowego obrońcę. Także no, Ntep, Ntep dobrze do Renato Sancheza, Sanchez do Amiriego, Amiri. Ten Niemiec jest naprawdę bardzo ciekawy. To, jak on akurat czuje piłkę, no to jest naprawdę, naprawdę bardzo dobre czucie piłki. Jeżeli chodzi na dwudziestodwulatka, to bardzo dobrze gra. dwudziestodwu-dwudziestotrzylatek, o ile się nie mylę, tyle ma lat, bo wątpię, żeby miał dwadzieścia pięć. Amiri, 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 znowu sąsiad wierci, ale Amiri, uderzenie, ale broni Baumann. osiemdziesiąta ósma minuta spotkania. Mamy tutaj jeszcze tutaj ten wynik taki troszeczkę niepewny, chociaż patrząc na to, że już czas coraz szybciej upływa, a piłkarze Hoffenheimu nie kwapią się, żeby strzelić trzecią bramkę, chociaż próbują momentami, ale są miażdżeni przez tutaj wpuszczonych naszych zawodników. Jeszcze Ntep, Ntep. Ajajaj, za dużo tutaj, tutaj tych triczków wjechało z jego strony. No i w rezultacie teraz Lars Bendtner i Bendtner. Dobrze, na szczęście na spalonym. Już się bałem, że tutaj Niemiec bez problemu sobie przejdzie do naszego pola karnego i będzie miał problemy Hradecki oczywiście z bronieniem. Voland ładnie tutaj jeszcze Amiri, ale oczywiście zablokowane. No i mamy koniec tej części meczu, ogólnie całego spotkania. Wynikiem cztery do dwóch kończy się ten mecz. Voland strzelił trzy brameczki, Havertz strzelił jedną, no i oczywiście meczyk jak najbardziej udany, zakończony bardzo pozytywnie, awansem do następnej rundy. Dortmund również awansował. Gdzie jest Bayern? Schalke zero zero, więc nie wiem, czy awansowało. Ale no, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten meczyk. Mamy drugie miejsce w lidze. Yy, oczywiście Kai Havertz najwięcej bramek. Aboubakar w ogóle drugi, Lewandowski trzeci. Co tu się dzieje w ogóle? Yy, jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców, to jest naprawdę bardzo ciekawa. Yy, jeden punkt straty do Bayernu Monachium, także myślę, że jeżeli wygramy z Hoffenheimem, z Mönchengladbach, to zdecydowanie powinniśmy być liderem. No chyba że Bayern będzie miał jakiś łatwy meczyk, no to oczywiście dalej będzie ta strata jednego punktu. A ja oczywiście odrzucam tutaj sprzedaż Wendela, bo nie mam lepszych obrońców na skrzydle, takich w miarę rezerwowych, żebym potem mógł tutaj ewentualnie kogoś sobie dokupić albo kupić. Także to by wyglądało na tyle, jeżeli o to chodzi. Alario tutaj mówi, że dlaczego nie grał, no to ja mu powiem, że zagra w następnym spotkaniu, ale na pewno nie z Mönchengladbach, bo tutaj jest mecz o lidera. Chociaż tak patrząc na pierwszy skład, który jest mega zmęczony, to myślę, że mogą, mogą zagrać drugim składem. Chociaż nie wiem, jak to będzie wyglądać, nie chcę ryzykować, więc raczej ten pierwszy skład wypuszczę.
Danke, dass Sie alle gekommen sind. Wenn es Fragen gibt, dürfen Sie die jetzt stellen.
Co pan sądzi o Wendlu? No nic osobistego, zdecydowanie tutaj zawodnik podstawowy, jeżeli chodzi o naszą lewą obronę. Ja patrzę dalej, zdecydowanie tutaj. Nie będziemy tutaj zatrzymywali się. Aby każdy ze składów wniósł coś od siebie na dzisiejszym spotkaniu. No bo to będzie zdecydowanie bardzo ważne. Jeżeli chodzi o mecz z Mönchengladbach, to jest bardzo drużyna taka nierównomierna. Momentami gra dobrze, momentami gra średnio, dlatego mają czwarte miejsce w lidze. I to będzie naprawdę ciężkie spotkanie, więc dlatego tutaj symulujemy te spotkania. Zobaczymy, jak się potoczy. No i wynikiem dwa do jednego nawet pierwszym składem nie byliśmy w stanie wygrać. Oczywiście Plea z bramką. O, to bardzo ciężko, ciężko to widzę, no ale teraz chociaż Liga Europy, na której tutaj najbardziej chcę się skupić i Pucharze Niemiec, bo wątpię, żebym ligę wygrał, chociaż chciałbym. Ale no, Bayernem Leverkusen będzie ciężko wygrać ligę, patrząc na to, że jest Dortmund, jest Mönchengladbach, jest Schalke do pokonania, jest Lipsk, jest Hoffenheim, jest Bayern Monachium. Tam jest naprawdę dużo takich zespołów, którzy, które mogą ci przeszkodzić w wygraniu ligi. To nie jest tak, jak grałem na przykład karierę Realem Madryt w FIFA dziewiętnaście czy tam osiemnaście, o ile się nie mylę. To to nie jest to samo, to jest na pewno co innego, jeżeli chodzi o tą grę. Teraz zdecydowanie trzy zero w Lidze Europy z naszym rywalem. No i mamy oczywiście czwartą lokatę, spadliśmy. Dortmund wygrał, Mönchengladbach wygrał i Bayern, Lever, Bayern Monachium o dziwo chyba, chyba zremisował albo przegrał, bo oni mieli... On, a nie, wygrali, wygrali, bo oni mieli dwadzieścia pięć punktów, no tak, to wygrali. Teraz mecz z Wolfsburgiem, kolejne trudne spotkania. No i tym razem Voland popisał się trafieniem, no i mamy zwycięstwo i mamy czwartą lokatę dalej, ale gonimy naszych rywali, dwadzieścia siedem punktów. Myślę, że Dortmund jesteśmy w stanie przegonić, że to trzecie miejsce jest nam pisane. Chociaż w lidze takie trzecie, drugie miejsce myślę, że na koniec sezonu powinniśmy zająć. Wątpię, żeby to było czwarte.
Chociaż czwarte to też daje nam kwalifikację do Ligi Mistrzów, ale jak wiecie, tą karierę gram tylko oczywiście jeden sezon. W FIFA dwadzieścia jeden najprawdopodobniej zrobimy sobie jakąś karierę, gdzie zagramy sobie dwa sezony. Postaram się, żeby taka, takowa kariera była, dwusezonowa. No bo ponieważ to ja i tak bardzo mało gram, a bardzo dużo tutaj oczywiście odcinków robię, gdzie gram jeden mecz, a resztę to oczywiście takich zbędnych symuluję, a jest bardzo dużo meczy, jeżeli chodzi o puchary i tak dalej do grania. Tych odcinków się nawarstwia, a po prostu sezon dalej trwa. I pomijając to, że ja oczywiście robię sobie też przerwy bardzo długie od nagrywania, to też za bardzo nie mam kiedy zrobić tych e, trze-, dwóch sezonów, czy nawet trzech, dlatego zawsze robimy jeden. Ale dobra, koniec gadania, teraz czas na skupienie się, bo kolejny mecz jest oczywiście... O! O! Freiburg. No to zdecydowanie drugi skład na Freiburg. Obym tutaj się nie mylił, że przegramy jakoś, jakimś cudem, bo to będzie śmieszne. Dobrze, na szczęście wygrywamy. Maksymilian tam strzela i razem z Volandem. No, Liga Europy bez problemu wychodzimy z pierwszego miejsca, no i ewentualnie Zurich nas może zrzucić się z tego pierwszego miejsca, ale w to wątpię, gdyż my mamy dwanaście punktów, oni siedem. Teraz oczywiście znowu jakieś treningi tutaj. Może Renato Sanches bije te siedemdziesiąt osiem, fajnie by było, by był bardziej użyteczny. Teraz mecz z Dundalkiem. Oczywiście znowu drugi, pierwszy składzik tym razem, żeby się tutaj przygotować do meczów ligowych, ograć się trochę. No i przed nami mecz z Bayernem Monachium, czyli to już w następnym odcinku. Oferta za Taha do Arsenalu, co jest po prostu aż śmieszne, że do Arsenalu miałby pójść Jonathan Tah. No oczywiście ja takie oferty odrzucam, też Jonathan Tah to jest nasz podstawowy obrońca, którego nie mam zamiaru się pozbywać. Jeżeli chodzi tutaj o młodzików, to tutaj mamy bardzo ciekawego młodzika piętnastoletniego z bardzo wysokim pot- potencjałem, więc dlatego sobie go zgarniemy do naszej tutaj szkółki. No i co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, także jeżeli ten materiał Wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę, dajcie suba, żeby po prostu kanał się mógł rozwijać, a łapkę w górę po to, żeby ten film bardziej był wypromowany, że wracam na YouTube. No i napiszcie jakiś fajny komentarz, żeby mnie tutaj zachęcić bardziej do nagrywania. No i co? To było na tyle. Żegnam się z Wami Dawidson Gaming. Cześć!